Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie na kanale i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jest środa, trochę późno, bo myślę, że to już o godzinie około 19 jest wrzucane. Wybaczcie mi, ale po prostu takie napięcie jakby planu, że no nie mam za dużo czasu, ale postarałem się, żeby było przynajmniej w ten dzień, w który zaplanowałem. Więc witam was w filmie z Galaxy Life. Dzisiaj pokażę wam, jaki jest aktualnie stan gry, jak można grać, jak trwają prace, jak to wszystko wygląda. Myślę, że zauważycie też nieznaczną różnicę w jakości dźwięku i jakby generalnie w dźwięku, ponieważ kupiłem ramię mikrofonowe i teraz będziemy je słychać bardzo dobrze i też na streamach to się sprawdzi, ponieważ nie mam już statywu, tylko całe ramię, więc już jest full profeska. Mam nadzieję, że was, przynajmniej niektórych, którym zależy właśnie na jakości dźwięku, to zadowoli, ponieważ jak sobie patrzę czasem na filmy sprzed 2 lat, gdzie był non-stop przester, jeżeli ktoś to pamięta, to nie wiem, możecie w komentarzu napisać, bo cieszę się, że ci widzowie z tamtych czasów nie odeszli właśnie na przykład przez coś takiego jak dźwięk. Więc generalnie tak. Gra jest dostępna już od dłuższego czasu. Na początku może powiem, no przepraszam, na początku może powiem, jak wejść. Więc wpisujemy galaxylifereborn.com/flash. Wchodzimy na tą stronę. O nie, przepraszam. Najpierw wchodzimy sobie bez flash, jeżeli nie mamy konta. I tutaj musimy sobie, ja tutaj się wyloguję. Musimy sobie dać register, jeżeli nie mamy jeszcze konta i tam potwierdzamy sobie maila i to wszystko robimy tam, gdzie, tak jak na zwykłej jakiejś stronie z rejestracją. Potem logujemy się, podajemy swój nick, swoje hasło i logujemy się. Gdy jesteśmy już zalogowani, to klikamy guzik Play Game. Wyskoczy nam coś takiego, że musimy zezwolić na Flash Player, to klikamy tutaj na środek ekranu i tutaj w lewym górnym rogu zezwalamy. I właśnie trzeba grać na przeglądarce Chrome najprędzej. Jest to najlepsza opcja, jeżeli chodzi o wydajność Flasha. Nie wiem, jak się ma na innych przeglądarkach. Dobra, odpalę sobie dźwięk z gry, niech będzie leciał w tle, bo jeszcze nie jest taki, wiecie, przeżyty jak, przesłuchany jak w Good Game Empire, no nie? No więc generalnie tak. Gdy sobie wejdziemy na grę, to mamy milion chipów i w polskiej wersji gry, a nie wiem, jak załadować angielską. Chyba w ustawieniach można zmienić na tej stronie, ale ja mam polską wersję. Mamy milion chipów, surowce sobie wiadomo można kupić. Jest taka zbugowana rzecz, że są pionowo jakby napisane cyfry. No ale mniejsza o to, po prostu mam milion chipów, bo jest to jeszcze wersja testowa i to wyskakuje nam taki komunikat, że jest to wersja testowa, możemy sobie robić co chcemy, ale jeszcze nie jest pełna, więc słuchajcie, nie da się robić wszystkiego. I teraz co się da robić, zaraz zobaczymy. Poogarniam sobie te skałki, szkoda, że nie da się wszystkiego naraz, ale pousuwajmy to, żeby nie było takiego syfu. I generalnie najważniejsza jakby zmiana z tego, co było ostatnio na moim kanale, To zapisuje się postęp. Jak widzicie, ja tą bazę, co teraz widzicie, skromną, zrobiłem już jakiś czas temu na live'ie i ona została, więc naprawdę zapisuje się postęp przez dobry miesiąc, jak nie więcej. A co do live'ów, to możliwe, że a, rakietę sobie mogłem zostawić. Możliwe, że w niedzielę będzie live. Jak będę mieć czas. Ale to wam jeszcze dam znać w sobotę na karcie społeczność, gdzie i na serwerze Discord, do którego zapraszam z linku w opisie. I na karcie społeczność też polecam zaglądać czasem, bo tam się ciekawe rzeczy dzieją, można coś się dowiedzieć i takie tam. Też polecam wspieranie, jeżeli ktoś jest zainteresowany na przykład nagraniem wspólnego filmu albo czymś takim, to naprawdę bardzo fajne funkcje są podczas wspierania kanału, a kosztuje to od 2 zł miesięcznie. Jako że te live'y będą z powrotem, też będą takie fajne plakietki, też w komentarzach to widać i będą specjalne emotki dla tych, którzy wspierają. Dobra, jest już mniej więcej czysto, więc pokażę wam, jak to wygląda. No w sensie zbudujemy sobie parę budynków, które jeszcze będą potrzebne. Jeszcze żabę wywalę. Można już werbować wojsko, jest milion chipów, więc się fajnie to werbuje. Generalnie tak, co możemy sobie zbudować? Możemy sobie zbudować obserwatorium i je ulepszyć na jakiś tam... Tutaj oczywiście nie wyczyściłem. I je ulepszyć na jakimś tam poziom. Może nie od razu 11, albo czemu nie? Aha, no i teraz będę musiał klikać właśnie. Dobra, słuchajcie, w OBS-ie została dodana bardzo fajna funkcja robienia cięcia w filmie. Więc to był właśnie błąd, że jeżeli ulepszycie jakiś budynek od razu na maksymalny poziom, zwłaszcza bazę gwiezdną, to Boże święty, to wam wpadnie tyle leveli, że będzie trzeba klikać, a klikać. Mi wpadło teraz 30 leveli, więc zrobiłem cięcie, nie chciałem was zanudzać tym klikaniem, bo już w Good Game Empire się wystarczająco naklikałem przez całe życie. No, że nie całe życie, ale odkąd gram w tą grę. Ostatnio w ogóle na filmie wam pokazałem z Empire jakieś stare takie nagranie. Ale dobra, no, mamy obserwatorium, więc możemy zaraz się wziąć za kolonizowanie. Wieżyczek na razie nie będę stawiał, choć żeby coś mieć na obronę, bo da się w multiplayer grać, są inni gracze na mapie i da się bić generalnie. Więc ja tych wieżyczek nie będę ulepszać, właśnie chcę uniknąć tego, żeby mi zaraz wpadło nagle nie wiadomo ile leveli. A trochę głupio to zrobiłem, nawet strasznie głupio. Ale nie wnikajcie, no ja je stawiam po prostu, żeby coś tam jakoś to wyglądało, coś tu było, nie? Domki trzeba by postawić, żeby to miało jakiś sens. A tak to sobie postawię naokoło. Nie chcę się po prostu tego przesuwać, nie? Dobra, i jeszcze może trochę być kanonów. Cyk. Cyk. O, ja teraz się wszystko przypomina, co nie? Z tych starych lat. Dobra. To mamy ogarnięte. Jakiegoś mortara bym sobie walnął, tylko to trzeba wyczyścić. No tak, przerób.
Dobra. I mortara sobie kupię, jak to zniknie. Aha, ten bug to wtedy też było już dawno temu, że trzeba kliknąć, w sensie wyjść i wejść, jeżeli się coś niszczyło. Dobra, mamy mortara. Jeszcze działko zamrażające. Aha, bo trzeba pokonać tego. Jak on się nazywał? Reptis chyba. Ten zimowy ziomek. No bunkrów nie będę budować i ozdoby raczej też nie. Z tego, co mi się wydaje, to teraz jest zimowy event, tak. Zimowy event za wiele nie daje tak naprawdę. Generalnie wygląda to tak, że jest serwer Discord, który wam podlinkuję też w opisie filmu. A nie, jest coś, patrzcie. To zaraz ogarniemy. A nie, to jest akademia tylko, okej. Misje generalnie się nie zapisują. Coś jest zbugowane z misjami i się nie zapisuje postęp z nimi. Ale generalnie jest cały serwer poświęcony temu odratowywaniu jakby Galaxy Life, który dam wam w linku w opisie. I tam się możecie dowiadywać, jakie są eventy, kiedy są, co się dzieje z grą. Link do pobrania wersji na telefon, która jest już finalna, myślę. No i takie tam sprawy. I tam się można właśnie dowiedzieć, pogadać, jakieś błędy zgłosić i takie tam. I się coś popytać. Więc też wam dam link. No i teraz, co możemy zrobić? Tak naprawdę nie za wiele. O, super, tarczy sobie raczej nie kupię. Ale możemy sobie <laughs> kupić i poatakować ludzi czaszkobombami. Dobrze, 50 czaszkobomb myślę wystarczy. Jakieś pakiety halloweenowe oddział miażdżycieli <laughs> możemy sobie kupić. Medale sobie też kupię, żeby je poupgrade'ować w laboratorium, aczkolwiek teraz mi się nie chce tego upgrade'ować. Nie możemy robić za wiele, ale pokażę wam, co możemy. <laughs> Zielone bereciki też <laughs> mogę sobie pokupować. Specjale. Ze specjalnych. O Jezu, pamiętam, jak się prezenty wysyłało. Tak. Jeszcze diabły sobie możemy kupić. Pakiet losu. Aha, on dawał pułapki. A, to były na eventy, pamiętam. No. Dobra. Więc w inwentory teraz mamy <laughs> i tyle nowych rzeczy. Możemy sobie jeszcze budowniczego, w sensie pracownika. Wow. Lub kup za kamień przyjaźni. A to czegoś takiego nie było w wersji, bo ja grałem na gry.pl generalnie. Nie wiem, gdzie wy graliście. Możecie napisać w komentarzu, o ile graliście oczywiście. Ja grałem na gry.pl. Ale dobra. Więc przejdźmy sobie do tego, co można robić. <laughs> Nie można robić za wiele. Ale wojsko mam. Więc idziemy <clears throat> najpierw do galaktyki, choć najłatwiej jest chyba przez guzik atak. Sojusze nie wiem, czy działają. Możemy zobaczyć, czy ktoś już wziął się za tworzenie sojuszy. No, to pewnie będzie zlagowane bardzo, więc może lepiej nie. Aha, i teraz mi grę zlagowało jakby.
O, i zobaczcie, co się teraz stało. Weszliśmy sobie do gry jeszcze raz i się nie zapisał postęp niestety, tak czasem bywa. No, ale mamy też napisane, że wszystko będzie zresetowane, kiedy skończą się testy i nie będzie wtedy miliona chipów. Ale dobra, kupmy sobie jeszcze raz tych miażdżycieli. Przynajmniej, bo oni są spoko. I znajdźmy sobie cel. Teraz atakując. Zobaczymy, czy coś znajdzie. Ostatnio jak grałem na live, to znalazło parę typa. Więc może się to udać. O, znalazło kogoś. Loadingi też są dość długie, ponieważ serwer to nie jest oficjalny serwer oczywiście, tylko to jest serwer jakby tych ludzi, którzy się zajmują tym robieniem tego. No i <laughs> mamy tutaj jakiegoś dokokszonego wariata, który sobie działka porobił. <clears throat> I prawie innych budynków nie porobił. Ale mamy 100 czaszkobomb, <laughs> mamy miażdżycieli, więc <clears throat> zróbmy sobie trochę fanu. Dajmy po dwóch... Aha, bo to się osobno dawało. O ja, aż mi grę zlagowało trochę. Dajmy sobie... O Jezu, jak ich szybko zabiło. O kurna, to nieźle. Dobra, myślę, że miażdżyciele to będzie tutaj za mało. <clears throat> Chyba że ich naspamię więcej trochę. O Jezu, aha, on ma sokoły w tym. Okej, nieważne. To użyjmy sobie czaszko bomby. Teraz już dostanie gra laga na maksa, ale może te sokoły oberwą przynajmniej trochę. Dawaj, dawaj, dawaj. O, uciekły skubańce. Ja pierdzielę. Uciekły chyba. Dobra, dajmy sobie jeszcze full screena. Tak, uciekły, więc chyba za dużo tutaj nie zrobię. Tak naprawdę nie mam jednostek, które strzelają do powietrznych. O, możemy sobie kupić bomby zamrażające. I sobie ciapniemy je tutaj i tutaj. Nie wiem, czy to zadziałało. Aha, to tylko na działkach chyba działa. Ale spróbujmy teraz dać sobie... O kurna, ale patrzcie, jak nas spamiło. <laughs> Dobra, dajmy wszystkich miażdżycieli, to dostanie mega laga. Okej, już mi się skończyli. Ale dajmy jeszcze te zamrażające, żeby po prostu te sokoły Oja. Żeby te sokoły pomrozić. Dobra, to było trochę nieprzemyślane, bo to rzeczywiście laga strasznego zrobiło, ale chyba miażdżyciele robią robotę. Więc w tym czasie możemy sobie kolosy pozrzucać gdzieś, żeby tutaj kończyły budynki. Kurde, ale mi się przypominają te czasy, gdzie rzeczywiście się tak latało. No teraz ja to kupiłem za chipy, nie? Jeszcze strajki <laughs> sobie możemy puścić. O ja. No piechota nic tutaj raczej nie zdziała. Ale niezłe jest to, że... O, jakieś bugi widzę już. Ale niezłe jest to, że w ogóle to działa. Patrzcie, co się dzieje w ogóle z tymi, z sokołami. Teraz jak one się zajmują obroną, to ja może to spuszczę. O, kolejna czaszko bomba leci. No słuchajcie, no... Dużo się tu dzieje. Dużo się tu dzieje. O, do kolekcji zielony beret coś tam powpadało i leci czaszko bomba, leci, leci i nie trafiła znowu sokołów chyba.
Sru. O kurde. Dobra, wleciała kolejna. I wszystkie sokoły gdzieś pouciekały na boki. <laughs> I wywaliło grę. To nieźle, powiem wam. No, więc ja w tym czasie odświeżam grę. Reklama się też pokazuje na 30 sekund. No i tak to na razie wygląda, generalnie. Można sobie budować budynki, które mniej więcej się zachowają, ale trzeba parę razy je pobudować, żeby się zapisały tak na stałe. Można atakować ludzi for fun, bo i tak się z tego nic nie zarabia i tak się ma milion chipów. Można kolonizować też planety, jak ktoś chce zrobić sobie kompletną jakąś flotę czy coś. No i głównie to można się pobawić. Więc tak naprawdę to tak na dłuższą metę nie ma tutaj raczej co robić. Musimy poczekać na tą finalną wersję. A jeżeli ktoś chce sobie przypomnieć stare lata, to naprawdę jest to spoko okazja. Więc tak, jeszcze raz, tak jak mówiłem, galaxylifereborn.com. Wchodzimy tam, rejestrujemy się i klikamy play game. Jak widzicie, czasem też dostaję laga, nie wiem czemu. Aha, chyba trzeba po prostu wejść na stronę główną. O nie, tym razem się władowało, ok. No więc widzicie, no gra jest niestabilna. <laughs> Wywaliło. No może rzeczywiście trochę za bardzo zaszalałem z tymi czaszkobombami. <clears throat> Ale zabawa była przynajmniej przednia. No. Jeżeli ktoś by mnie chciał zaprosić do znajomych, to mam nick po prostu endex z dużej litery, bo wydaje mi się, że funkcja znajomych działa, aczkolwiek nie jestem tego pewien. Robotnika nie ma, czyli nie zapisało prawie żadnego postępu. No tak to aktualnie wygląda, więc czekamy na wersję finalną, która będzie na pewno dużo lepiej działać. Nie wiem, może serwer zbagowałem czy coś. Ale na dzisiaj taki film z Galaxy Life z stanu, jak to teraz działa. Więc ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie i na razie, do kolejnego. Piona, pa pa.